Siema, siema, torii. Jakiś czas temu nagrywaliśmy odcinek na kanał mojej dziewczyny.
Hejka.
Tak, na jej kanale nagrywaliśmy taki odcineczek, gdzie włamałem się na jej telefon i mogłem na nim sprawdzić wszystko, co ma.
<laughs>
Każdą twoją tajemnicę mogłem sobie na tym telefonie obczaić, więc dzisiaj zamieniamy się. Wręczam tobie mój telefon i masz 10 minut i będziesz mogła zrobić z nim co tylko chcesz.
Tak?
No, masz już jakiś plan?
No oczywiście.
Ja się boję, co ona zrobi, oglądajcie do końca, będzie naprawdę grubo i jak dobijecie tutaj 3000 łapeczek w górę, to może pojedziemy do jakiegoś youtubera i wejdziemy na jego telefon.
To by było mocne.
<laughs> Więc koniecznie lajkujcie i tutaj szybciutko wyświetlamy 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmiku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował, więc naprawdę polecam.
A wy możecie w komentarzu napisać swoją ulubioną aplikację, oprócz Brawl Stars oczywiście, to wtedy będziemy przypinać wam serducha.
Tak. No więc dobra, czas start, proszę bardzo, lecisz.
Zaczynam od tapety i zobaczmy, no.
Ej, tapetę mam ładną akurat z komitką, wy to widzicie tutaj na ekranie, jest naprawdę fajna.
No. Dobra. Ta jest taka zwykła w sumie, nic ciekawego. O, patrz, tu my. Tu my.
Ej, jakie zdjęcie z Energylandii!
<laughs> No.
Ostatnio byliśmy, patrzcie, jaka piękna foteczka, no.
No, bardzo ładna.
Dobra, co byś chciała sprawdzić? Myślałaś już?
Najpierw sobie zobaczymy, jakie masz aplikacje ogólnie wszystkie.
Okej, i z nich wybierzesz, tak?
Dobra.
Będziemy analizować, ja mam trochę tych aplikacji.
No, tutaj... No, masz ich strasznie dużo. Booking, Bolt, Brawl Stars.
<laughs> Jest Brawl Stars oczywiście.
Jakieś fejkowe Brawl Stars w ogóle, co to jest?
No, nagrywałem jakieś takie odcinki, więc wiesz.
No. Burger King, Clash Royale, ChatGPT.
No i co? ChatGPT nawet!
<laughs> FIFA?
<laughs> Czasem się przyda na studiach, wiecie, o co chodzi.
FIFA, no.
Tak, to z FIFA takie tutaj też.
Thai Streams, no, takie gierki. Euro 2024.
<laughs> Jestem kibicem, oczywiście, trzeba kibicować.
No, tutaj jakieś nudy masz.
<laughs>
Fruit Ninja, o, ta gierka jest bardzo fajna. A tutaj co, Hair Color Changer?
Do miniaturki kiedyś jak sobie różowe włosy dawałem, to się przydało.
<laughs> No, tutaj takie...
<laughs> Takie, no, podstawowe takie aplikacje mam, takie co mi się przydają po prostu, nie?
No... Nic ciekawego. O, Stumble Guys. Może wejdziemy w Stumble Guys?
No dobra, możesz wejść. Ej, dawno nie wchodziłem w sumie, ciekawe, tylko pamiętaj, że masz 10 minut.
No dobra, dobra, dobra.
No, żeby nie było później. Okej, Stumble Guys, naprawdę dawno nie wbijałem.
Uuu.
Ej, ono się coś nie chce włączyć.
No. No.
O co chodzi? Halo? Czemu to nie działa? O, działa, dobra, mamy.
O!
Ej, co tu jest w ogóle? Jakieś skiny takie dziwne.
No.
Ej, czekaj, czekaj, cofnij. Czy ja tu już nie mam youtubera? Ej, zabrali mi rangę youtuber, poczekajcie. Jak wejdziemy w mój profil, to już widzicie, nie mam kolorowego niku. Ale scam, ty, bo ja nie nagrywałem dawno Stumble Guysa i mi chyba zabrali współpracę z nim.
No, no.
Ej, to musimy sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Czy ja mam tutaj skina Mr. Influencer, który był tylko i wyłącznie dla youtuberów. On był chyba, z tego co kojarzę, specjalny, więc musimy zjechać do niego. Jezu, dawno nie grałem w Stumble Guysa, czekajcie widzowie, widzisz go gdzieś tutaj? Nie. No nie gadaj, że mi go zarąbali. To są jakieś żarty!
Ale łatwo z tobą.
Nawet mi Mr. Influencera tego skina zabrali. Dobra, chcesz coś jeszcze sprawdzić na tym koncie ciekawego?
Nie, myślę, że nie.
Tylko tyle, chciałeś mi dopiąć, że już nie mam tego, tak?
No w sumie to było takie ciekawe.
Może otwórz jakieś koło na szybko.
Dobra.
Dawaj, mamy tutaj coś? Mam dużo tych. O, możesz to otworzyć, no.
Mam Co to jest?
Zobaczymy, jakieś pudełka specjalne. <laughs> Co jest grane? No dawaj, dawaj, opening!
O co chodzi? Co to jest?
Lisek, duplikat.
A, Tak.
<laughs> Dobra, więc Stumble Guysa chyba już mamy zaliczonego.
To teraz może wejdziemy sobie na Zalando, zobaczymy, jakie tam masz ciuchy dodane.
Na Zalando? Po co będziesz na Zalando wchodzić?
No zobaczę, co tam masz w koszyku, a co?
Dobra, jak coś Zalando to jest taka apka z ciuchami, tutaj ubrania sobie kupuję zazwyczaj.
Dobra.
Okej, no ja tu mam takie piłkarskie głównie.
Jezu, ale nuda.
No czemu? No zobacz, jakie fajne koszuleczki.
Jezu, myślałam, że coś ciekawszego masz, nie wiem.
Którą byś z tych wybrała?
No... Tą niebieską.
Niebieska to jest bluza taka bardziej. No wy też napiszcie widzowie, którą byście wybrali. Patrzcie, jakie fajne koszuleczki. Czekam, aż jeszcze będą na większych przecenach, sobie kupię.
Myślałam, że znajdę coś ciekawszego.
No co tam miałem mieć, kurde, nie wiem, szpilki czy co?
Prezent dla mnie.
O, co jeszcze?
O. <laughs>
<laughs> Dobra, więc chyba tyle na Zalando z tych ciekawszych.
No dobra, no to teraz wbijemy może na twojego Instagrama i zobaczymy, co tutaj masz.
Ej, co tu będę miał, kurde?
Piłkarzyków jakiś.
Tak, piłka, ja mam tu piłkarskie głównie kontenty, jak widzicie.
No, <laughs> o, jest mój idol.
<laughs> I jest trener Probierz, Polska!
No.
W ogóle jak to nagrywamy, to Polska gra z Francją, wy już to oglądacie trochę później. Zobacz relacje, może coś ciekawego tam nie ma.
No, dobra, zobaczymy.
Zobaczymy kogo. No widzicie, tak to wygląda u mnie na Instagramie. Jakoś takich mega ciekawych rzeczy tutaj nie będziecie mieli, nie? <laughs> Widzicie, walczymy, a jakże inaczej.
<laughs>
Tu młody Kornen, dobry raper, Shelly swoim MMA, u Jezu, jaki wąż.
O, no.
Tu Franio, też tu youtuberskie takie mam głównie, nie?
No.
Więc Ochyra nawet, AC Milan, no nic raczej ciekawego tutaj takiego nie znajdziesz.
No, kurde.
Chyba że, nie wiem, DM-ów z widzami może nie będziemy pokazywać, bo nie każdy sobie życzy, to są wiadomości prywatne.
No, raczej nie.
Ogólnie, gdybym nie miał wiadomości prywatnych na mailu, to bym wam pokazał, ale zobaczcie, ile tutaj jest wiadomości.
No.
Tutaj jest naprawdę mocny spam, ale no staram się wszystkie odczytywać.
Dobra, myślę, że teraz najlepszą rzeczą tutaj będzie Brawl Stars.
Co, na Brawla wbijasz?
No?
A po co?
A, tak o.
Okej, mam nadzieję, że tak o tylko, że nic tu nie będzie w ogóle.
A może coś wydamy tutaj tobie?
No ej, to nie przesadzaj, to nie przesadzaj tutaj.
O, dobra. Ej, Cordelius na pierwszym tym, no weź.
No, Cordeliusik fajny.
Dobra.
Co tu ciekawego chcesz zobaczyć?
Zobaczmy, co jest w sklepie.
No nie gadaj, że ty mi chcesz coś kupić tutaj.
No. Ale ty masz 6 gemów.
No to dobrze, to nic nie kupisz.
No, a może kupię właśnie?
<laughs> Nic nie doładowywuj mi.
A dlaczego?
Nie, widzowie, no nie gadajcie, co na to mi chce zrobić.
Kurde, no. A może coś doładujemy?
Ja się cykam. Dobra, to zróbmy tak. Grasz teraz jedną giereczkę. Jeśli ją wygrasz na Cordeliusie twoim ulubionym, to możesz mi doładować gemy i je wydać. A jeśli przegrasz, to nie.
Dobra, ale gram na gorącą strefę, której nie ma. Dobra, to na co chciałbyś, żebym zagrała?
No na solo.
Jak na solo?
Na solo, lecimy.
Ale ty masz to...
Zobaczymy, czy ci uda. Nie no, ale czwarte miejsce ci wystarczy.
Czwarte miejsce to jest wysoko, przecież cały czas od ostatnio przegrywamy. Boże, nie, Mastera Legenda.
<laughs> No nic, widzowie, życzcie jej powodzenia, zobaczymy.
Co to jest? Ja będę kampić chyba.
Nie ma kampienia!
Ja będę kampić.
Mordeczki, napiszcie jej, że nie ma kampienia, nie wolno tak.
Ja będę sobie chyba tu obok tych skrzyneczek kampić.
No co ty robisz, no? Bardzo mądry pomysł, na pewno tu nikt nie przyjdzie. <laughs>
Ja sobie zbiorę.
A, taka cwana.
No.
No dobra, 3 power cubes to już będziesz mocna, to już możesz tutaj powalczyć.
No. No właśnie.
W ogóle to jest jakaś dziwna mapka na showdownie.
No dobra, no teraz sobie pokampimy.
Nie ma kampienia, no co to ma znaczyć?
Ej, nie powiedziałeś, że nie ma kampienia.
Ale cheaty, cheaty, dobra, ja sobie tu biorę wodę, napiję się i robię wam cięcie.
Dobra, już o siódme miejsce. Jeszcze tylko trzy, jeszcze tylko trzy.
Robimy cięcie, bo nie będziemy widzów oglądać, jak kampisz w krzakach. Ej, dobra, szybko wracamy, bo jest akcja, rozwal ją! Yes! Let's go!
Nienawidzę tej aktualizacji! Nienawidzę tej aktualizacji z Frankiem.
Frank jest teraz za mocny, widzowie.
Nie, no chciałam ci wydać.
<laughs> I co? Nie ma wydawania. Ile ci jeszcze zostało? Widzę, że tak chyba z minutka ci została jeszcze, więc musisz się pośpieszyć, jeśli coś chcesz tu zrobić.
Bez sensu.
Oj, oj, oj.
O, znajomi.
Ej!
Jest ktoś nowy? A może kogoś tutaj usuniemy?
Przestań, co ty jesteś taka niemiła?
Ej, patrz, tego na przykład. Na pierwszym miejscu.
Nie. Nie, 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 nie ma, nie rób nawet tego.
A to co?
Tylko spróbuj to, Jezu, człowieku, tak bym się wkurzył na ciebie.
No, no i? No i? No i?
<laughs>
Brawl Stars już mi się znudziło, więc wychodzimy. I wchodzimy może na YouTube'a.
O, i na co teraz chcesz?
No, YouTuberem jesteś.
Ej, to byś mogła zobaczyć, kogo subskrybuję.
No właśnie, no właśnie.
Ciekawe, no to i też głównie piłkarskie, w sumie wiadomo, Damian.
No.
Widzicie, to jakieś takie historyczne też. Raczej chyba nic ciekawego nie znajdziesz.
No, zobaczmy. O, Brawl Stars jest.
Brawl Stars jest subowane.
Łączy nas piłka.
O, Wiktoria 29!
O, idolka, idolka.
Widzisz, zaplusowałem?
No, no.
<laughs> Live Speed, Speed to jest idol totalny. No tak, widzicie, no.
No. Nic ciekawego.
Tak to wygląda, moi drodzy. To są moje mniej więcej subiki, więc co? Chyba twój czas już minął mniej więcej, więc no co, za dużo w sumie nie sprawdziłaś takich rzeczy, nie? Nie zdążyłaś.
No nic ciekawego to mi miałeś. Jesteś nudnym człowiekiem.
No jestem nudny, widzowie, co zrobić. Dziękujemy za dotrwanie do końca tego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, piola!